Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie czytelników Biblioteki w Jaworznie. Zapraszamy bardzo serdecznie na spotkanie autorskie z panią Renatą
Piątkowską, autorką książek dla dzieci i dla młodzieży.
Ja nazywam się Malwina Kożurno, jestem lektorem, dzisiaj w roli moderatora, czyli przewodnika po tym niezwykłym spotkaniu autorskim. Spotkanie jest troszkę inne, ponieważ jest nagrywane, ale mam nadzieję, że nasi słuchacze po drugiej stronie kamery będą mieli czego słuchać i czegoś się ciekawego dowiedzą. Pani Renato, jest Pani autorką książek dla dzieci i młodzieży, ale może przypomnijmy naszym słuchaczom i czytelnikom Biblioteki w Jaworznie, że napisała Pani książek ponad czterdzieści, jest Pani laureatką przelicznych konkursów literackich, otrzymała Pani bardzo prestiżową nagrodę literacką, mianowicie nagrodę imienia Kornela Makuszyńskiego i został Pani wręczony przepiękny koziołek Matołek. Jak również jest Pani odznaczona wieloma orderami i w tym jest Pani kawalerem Orderu Uśmiechu. Czy to wszystko się zgadza i jak się Pani z tym czuje? <laughs>
<laughs> Wszystko się absolutnie zgadza. Rzeczywiście spośród tych różnych wyróżnień, które mnie spotkały, Order Uśmiechu jest wyróżnieniem szczególnym, ponieważ jest to jedyne odznaczenie, które osobie dorosłej mogą nadać dzieci. Ani premier, ani prezydent, ani żaden minister nie może przyznać Orderu Uśmiechu. Order Uśmiechu, o Order Uśmiechu wnioskują dzieci do Międzynarodowej Kapituły Orderu Uśmiechu i kapituła rozważa te dziecięce wnioski, jeżeli uzna, że są dostatecznie umotywowane, to wtedy decyduje się, aby przyznać order osobie dorosłej. Takie ordery dostali bardzo niezwykli i wspaniali ludzie. I niezwykle się cieszę, że ja również zaliczam się teraz do grona kawalerów Orderu Uśmiechu.
Przypomnijmy może, że jednym z kawalerów Orderu Uśmiechu był Jan Paweł drugi, który kilka dni temu obchodził swoje setne urodziny, jak również papież Franciszek, no i cała plejada niezwykłych osobowości. Pani Renato, ponieważ dzisiaj mamy sobie porozmawiać na temat książek, które napisała Pani o naszych braciach mniejszych, czyli o kim?
O zwierzętach, o tych towarzyszach dnia codziennego, którzy mieszkają z nami pod jednym dachem, o psach, kotach, chomikach, królikach, żółwikach, myszkach, szczurkach, ptaszkach, co tylko zechcecie. Oczywiście o, mówimy o braciach mniejszych, ale mamy też na myśli tych trochę większych, ponieważ też napisałam książki, których bohaterami są na przykład bardzo mi bliskie konie.
Pani Renato, Ale można powiedzieć, że te pani książki o zwierzętach jakby są różne, bo mamy cykl książek o zwierzętach prawdziwych, ale również mamy cykl książek o zwierzętach wymyślonych. I myślę, że te książki znają wszyscy. Czy może pani zaprezentować, cóż to są za książki?
Ach, to jest oczywiście Gang Słodziaków. Myślę, że był taki moment, kiedy ten Gang Słodziaków opanował umysły <laughs> małych czytelników, ponieważ na jakimkolwiek spotkaniu autorskim się nie znalazłam, to siedziały dzieci, zwłaszcza te młodsze, i trzymały w rękach tę lub tę lub tę książkę albo maskotki słodziaków. Oczywiście słodziaki to są bohaterowie przeze mnie wymyśleni. Pluszowe maskotki mają ich, wam ich przypominać. Ci bohaterowie żyją sobie na leśnej polanie. Wszystkie ich przygody, które ich tam spotkały, zostały wymyślone. Jest to fikcja literacka. Natomiast oprócz tego, oczywiście, tak jak pani Malwina wspomniała, napisałam książki o prawdziwych zwierzętach. Te książki opisują bohaterów, którzy nie prowadzą samochodów, nie gotują, nie mieszają w garnkach, nie malują sobie pazurków na różowo, nie mówią ludzkim głosem. To już są historie oparte o zdarzenia prawdziwe i opowiadają o y, psach, kotach, koniach i wielu, wielu innych zwierzętach.
Pani Renato, a skąd pani brała pomysły? Skąd pani czerpała historie do swoich książek, tych prawdziwych?
Zaczęło się od Najwierniejszych przyjaciół. Książkę, książkę tę poświęciłam psom. No i myślę, że każdy z nas mógłby przytoczyć jakąś historię z psem w roli głównej. Z tym spotykamy się stosunkowo często, bo wiemy doskonale, że psy pracują dla nas w straży pożarnej, w policji, w pogotowiu wodnym, gdzie ratują tonących, w straży granicznej. Psy są również przewodnikami osób niewidomych, pracują w szpitalu jako dogoterapeuci. Psy chronią nasze domy i nas samych. O wiele pewniej czujemy się idąc wieczorem o zmroku ulicą, jeżeli obok nas idzie nasz pies. Więc gdzieś nam się obiły o uszy historie, kiedy pies dokonał czegoś niezwykłego. Zebrałam tutaj najpiękniejsze z pięknych opowieści z psami w roli głównej i ta książka zarówno bawi, jak i wzrusza. Kiedy już napisałam Najwierniejszych przyjaciół, e, przyszedł czas na książkę Oko w oko ze zwierzakiem. Tutaj opisuję Wam przeróżne zwierzęta. Każdy rozdział tej książki poświęciłam innemu zwierzakowi. Znajdziecie tutaj i słonie, te z okładki, i niedźwiedzie, i delfiny, i dziką świnię wietnamską, i wydrę, i małpę, i tak dalej, i tak dalej, w gwarka, gołębie, przeróżne zwierzaki. Wszystkie historie oczywiście prawdziwe.
i pokazujące nam te zwierzęta w najpiękniejszych odsłonach. Potem na którymś ze spotkań, kiedy rozmawiałam z dziećmi o najwierniejszych przyjaciołach i o książce Oko w oko ze zwierzakiem, dzieci powiedziały, a dlaczego nie napisała pani jeszcze książki, w której bohaterami byłyby konie? Dzieci, które czasami widzą na okładce z tyłu taką krótką notkę biograficzną, jeszcze zaopatrzoną w zdjęcie, widziały, że często na tych zdjęciach jestem z koniem i wyczytały, że jeżdżę konno od wielu, wielu lat. No i narzuciło się im, że w takim razie historię o koniach również powinnam napisać. No i miały absolutnie dzieci rację. Dlatego wkrótce po tym spotkaniu zabrałam się do książki, która dostała tytuł Zbój. Zbój to oczywiście imię jednego z bohaterów, jednego z koni. Tutaj czerpałam historię od zaprzyjaźnionych koniarzy. Szukałam gdzieś w przeróżnych materiałach, pojawiają się tutaj i konie, które żyły dawniej, na przykład Bucefał, koń Aleksandra Wielkiego, jak i te konie, które niektóre ży- które żyją do dziś i noszą takie imiona, jakie właśnie znajdziecie w książce. No i wtedy pomyślałam sobie, że jednak mimo wszystko częściej w domach niż konia, niedźwiedzia czy y, dziką świnię wietnamską, częściej dzieci mają w domach koty, a wśród tych wszystkich książek jeszcze nie było nic o kotach. I tak powstał Mruk. Tutaj bohaterami są właśnie kociska, koteczki. Wydawało mi się, że znaleźć historię o koniach, o psach nie będzie trudno, ale o kotach? Koty chodzą własnymi drogami. Z reguły są leniuszkami, lubią się gdzieś wyłożyć w ciepłym miejscu i uciąć sobie drzemkę. Potrafią pięknie mruczeć, jeśli je głaskamy, no ale to stanowczo za mało, żeby z tego powstała książka. Sądziłam, że zdobycie prawdziwych historii o kotach, takich wyjątkowych historii, to będzie wielka sztuka. Ale okazało się, że kto szuka, nie błądzi. Znalazłam cudowne opowieści o kotach, wszystkie prawdziwe i nawet ja sama byłam zaskoczona, kiedy wyczytałam, że na przykład w miejscowości Talkeetna na Alasce kot, jeden z kotów jest burmistrzem miejscowości. Wydawałoby się to absolutnie niemożliwe, żeby kot pełnił taką funkcję, ale tak właśnie jest i można to sprawdzić w internecie. Jest tam kot, który pełni funkcję burmistrza. Jak to się stało i jak mu idzie, jak sobie radzi na tym stanowisku, to też znajdziecie opisaną tę historię w książce i wiele, wiele innych o kocie, który uratował życie całej rodziny, z którą mieszkał.
Wydawałoby się, że to wręcz niewyobrażalne, a jednak i tak dalej, i tak dalej. Te książki łączy jedno. Wszystkie oparte są o prawdziwe wydarzenia.
No właśnie, jeżeli już mówimy o prawdziwych wydarzeniach i o prawdziwych zwierzętach, to ja bym bardzo chciała się dowiedzieć od pani Renaty tego, co ona myśli na temat takiej informacji, że zwierzęta przenoszą przeróżne choroby. Mamy teraz szczególny czas i gdzieś taka narracja się niestety pojawiła. Co pani na ten temat myśli?
Tak, oczywiście pojawiły się wiadomości, że ludzie pozbywają się zwierząt w obawie, że zwierzęta zarażą ich koronawirusem. Ja nie jestem ekspertem, mogę się oprzeć tylko o ta zdanie tych, którzy się naprawdę na tym wszystkim dobrze znają i mam tutaj na myśli panią doktor weterynarii Dorotę Sumińską, która w swoich wywiadach wielokrotnie podkreślała, że nie mamy się czego bać, że nasi domowi ulubieńcy, nasi domownicy, z którymi od wielu, wielu lat żyjemy pod jednym dachem, nie zarażą nas groźnym wirusem, że możemy się tutaj pod tym względem czuć absolutnie bezpieczni, że podobno nawet wręcz przeciwnie, ludzie, którzy mają w domu zwierzęta, są bardziej odporni, bo obcują z nimi od dawna i nabywają przez to odporności. Więc nie ma żadnego powodu, żeby naszych przyjaciół wyrzucać z domu, gdzieś zostawiać na parkingach, w, las, w lesie, czy oddawać do schronisk dla zwierząt. Jest to okrutne działanie i pani doktor mówiła, że nikt nigdy nie powinien podjąć takiej właśnie decyzji.
Pani Renato, czy w którejś z tych książek jest jakaś historia, którą chciałaby się Pani dzisiaj podzielić z naszymi y, widzami?
Ja myślę, że sięgnę do książki Najwierniejsi Przyjaciele, ponieważ bardzo bym chciała, żeby pani Malwina przeczytała wam fragment tekstu, ale zanim oddam głos pani Malwinie, muszę was wprowadzić w tę historię. Ta historia opowiada o psie, który wziął, który został zabrany ze schroniska przez bohaterkę opowiadania i ten pies pełnił niezwykłą rolę, mianowicie miał bronić jej przed samotnością, bo to jest jeszcze jeden z powód, dla którego warto mieć w domu psa. Oprócz tego, że czujemy się bezpiecznie, oprócz tego, że różne tam wykonuje dla nas zadania, na przykład właśnie ratuje ludzi, którzy znajdą się w, na, w górach i spadnie lawina i pod lawiniskiem są uwięzieni ludzie. Pies ratownik potrafi ich zlokalizować bardzo szybko i przyjdzie na czas pomoc. Psy, które pracują również w miejscach, gdzie się wydarzyły trzęsienia ziemi i potrafią pod ruinami wskazać uwięzionych ludzi i tak dalej, i tak dalej, to jeszcze mają taką zaletę, że ratują nas po prostu przed samotnością. Zdarza się, że starsi ludzie mieszkają zupełnie sami w malutkim mieszkanku gdzieś na jakimś wielkim blokowisku.
I takiemu człowiekowi, który nie ma bliskich wokół siebie, jest bez różnicy, czy wstanie z łóżka o piątej rano, czy o dwunastej w południe, bo taki człowiek i tak nie ma komu powiedzieć dzień dobry, nie ma z kim zacząć tego dnia. Natomiast jeżeli weźmie sobie na przykład ze schroniska psa, to już rano budzi go stukot pazurków o podłogę, biegnie do niego jego przyjaciel i tu nad głową człowieka pojawia się psi łeb, a w tych psich oczach jest napisane: wstawaj, sikać mi się chce, miska pusta, no człowieku, ruszże się. No i chcąc nie chcąc trzeba odchylić pierzynę, wstać, zabrać przyjaciela na pierwszy spacer, a podczas takiego spaceru można kupić świeże bułeczki, mleko, wrócić do domu, e, zrobić śniadanie. Ktoś bliski, czyli pies, siedzi tuż obok, można z nim porozmawiać, bo pies cudownie słucha, nie przerywa, kiedy się do niego mówi, nie zadaje głupich pytań, nie uśmiecha się złośliwie pod nosem. No i pies jest zawsze tego samego zdania, co jego pan. Czyli już jest ktoś bliski i kochany i towarzyszy przez cały dzień. Bo musimy o tym pamiętać, że psu jest wszystko jedno, czy jego pan jest stary czy młody, bogaty czy biedny, gruby czy chudziutki. Dla psa jego pan zawsze jest najwspanialszą, najpiękniejszą i najmądrzejszą istotą, jaka chodzi po ziemi. I pies dla swojego pana gotów jest zrobić wszystko. I właśnie o takim psie jest jedna z historii zawartych w książce Najwierniejsi Przyjaciele. Pani Alina, krucha, drobniutka, niewielka staruszeczka, mieszkała sama jak palec w maleńkim mieszkanku w wielkim bloku i samotność dała jej się już tak mocno we znaki, że postanowiła wziąć ze schroniska psa. Tylko że pani Alinie nie było wszystko jedno, jaki to będzie pies. Ona sobie wymarzyła malutką sunię. To miała być suczka, maleńka, tak żeby w sam raz zmieściła się na kolanach pani Aliny. Chciała bardzo, żeby ta suczka była biała albo kremowa, no a już najpiękniej by było, gdyby miała loczki. I po taką właśnie sunię pani Alina udała się do schroniska dla zwierząt. Tam prowadzący schronisko pan powiedział, no, że no bardzo mu przykro, ale pieska, jakiego opisała pani Alina, akurat w tej chwili nie mają. Niemniej jednak, gdyby zechciała przejść się przez schronisko, może w którejś klatce wypatrzy takiego psa, który jej się spodoba. Pani Alina krążyła po schronisku, psy jak to psy, wyczuły, że pojawił się człowiek, który chce wybrać sobie jednego z nich.
Skakały na klatki łapkami, szczekały, ogony szalały, jęzory wisiały, oczy błyszczały. Psy próbowały za wszelką cenę zwrócić na siebie uwagę pani Aliny, no ale niestety rzeczywiście żaden nie przypominał wymarzonej suni. Pani Alina miała już opuścić schronisko, była już bardzo blisko drzwi, kiedy zauważyła ostatnią klatkę, a nad tą klatką był napis Basko. Tak miał na imię pies, który siedział w środku. Basko był przeciwieństwem tego, czego szukała pani Alina. Przede wszystkim to nie była suczka, tylko pies. Po drugie, Basko nie był maleńki, tylko był wielkości niedużej krowy. Po trzecie, nie był ani biały, ani kremowy, tylko był barwy ciemnej czekolady, taki był mocno brązowy. No a po czwarte, Basko nie miał ani jednego loczka, ale za to Basko miał takie oczy, obok których nikt nie był w stanie przejść obojętnie. One były jak dwie krople złocistego miodu i w tych oczach było wszystko. Tam pani Alina zobaczyła taką niemą prośbę: zabierz mnie stąd, proszę cię, nie zostawiaj mnie tutaj, będę cię kochał do końca moich dni, będę twoim najwierniejszym przyjacielem. Pani Alina stała przed klatką i zdrowy rozsądek walczył u niej z sercem. Zdrowy rozsądek mówił: kobieto, idź do domu, to nie jest pies dla ciebie. No gdzie w twoim maleńkim mieszkanku taki wielki pies? A serce mówiło: nie zostawiaj go tutaj. On tak bardzo na ciebie liczy, on tak bardzo cię prosi. Jeżeli go zostawisz, to te oczy będą ci się śniły każdej nocy. Pani Alina stała przed klatką, nie wiedziała, co zrobić, a w końcu machnęła ręką i powiedziała: a niech się dzieje, co chce. I poprosiła, żeby pracownik schroniska przypiął smycz i zabrała ze sobą Basko. Po drodze do domu wszystkie słupy, wszystkie drzewa i ławki zostały dokładnie obsikane. Oczywiście nie sikał Basko, Boże, oczywiście nie sikała pani Alina, tylko sikał Basko. Pani Alina za to powiewała na drugim końcu smyczy, ledwo nogami ziemi dotykając, bo Basko wielki i silny ciągnął tę smycz z wielką mocą. Kiedy wreszcie dotarli do domu, pani Alina dała mu trochę karmy, którą Basko zmucił w pięć minut, nalała mu wody, Basko najadł się i napił, a potem poszedł do sypialni, która była wyłożona mięciutkim dywanem, położył się na nim i zasnął. A chrapał tak, że aż firanki w oknach powiewały. Pani Alina już nie miała gdzie nogi postawić, przeszła do drugiego pokoju, usiadła sobie w fotelu, ciężko westchnęła i posłuchajcie, co wydarzyło się potem.
Wielkie nieba! Jęknęła pani Alina, łapiąc się za głowę. A miało być tak pięknie. Miałam sobie siedzieć w fotelu z jakąś puszystą kruszynką na kolanach i drapać ją za uszkiem, a wyszło na to, że mam psa wielkości konia, który chrapie, aż się szyby trzęsą i jak się zbudzi, to sprawi mi niejedną niespodziankę. Te rozmyślania przerwał dźwięk dzwonka. Starsza pani była pewna, że to sąsiadka przyszła obejrzeć jej nowego podopiecznego. Otworzyła szeroko drzwi i zamarła. Na progu, w mroku korytarza, stał jakiś podejrzany typ. Bił od niego zapach taniego wina, odepchnął staruszkę i szybko wszedł do środka. No babciu, wyskakuj z kasy, tylko szybko, bo mi w gardle zaschło. Coś nerwowy jestem. Rozkazał i chwiejąc się, zaczął obszukiwać kieszenie wiszącego w przedpokoju płaszcza. Nie, nie jestem twoją babcią, nie, nie, nie mam pieniędzy, odparła roztrzęsiona pani Alina i aż pobladła ze strachu. W jednej chwili domyśliła się, z kim ma do czynienia. Od jakiegoś czasu sąsiadki z osiedla opowiadały, że w okolicy grasuje niebezpieczny złodziej, wiecznie podpity i agresywny, ale jednocześnie szybki i sprytny. Teraz ten bandzior stał przed panią Aliną i domagał się pieniędzy. Przestań kręcić, stara wiedźmo, bo stracę cierpliwość! Wrzasnął i przyparł staruszkę do ściany. Podniósł rękę, jakby chciał ją uderzyć, a kobieta skuliła się i krzyknęła ze strachu. Nagle rabuś odskoczył od niej jak oparzony. Ku jego zaskoczeniu do pokoju wszedł pies. Warczał tak, jakby w gardle coś mu się gotowało i bulgotało. Uniesione wargi odsłaniały wielkie białe kły. Napięty i gotowy do ataku stanął pomiędzy panią Aliną a napastnikiem, wyraźnie chcąc ją przed nim zasłonić. Im dłużej złodziej patrzył na te drgające wargi i ostre zęby, tym większą miał ochotę wiać, gdzie pieprz rośnie. Odwrócił się gwałtownie i ruszył biegiem do drzwi. Zdążył zrobić zaledwie dwa kroki, pies powalił go na ziemię, przydusił do podłogi i rozszczekał się wściekle.
Potem było tak. Pani Alina wbiegła na klatkę schodową, krzycząc w niebogłosy: ratunku, ratunku, złodziej! Sąsiedzi natychmiast ruszyli z pomocą, ktoś wezwał policję i opowiedział dokładnie, co zaszło, ktoś inny podał staruszce krople na uspokojenie, no i wszyscy zgodnie chwalili psa. Ale ten Basko mądry, ach, to prawdziwe szczęście, że wzięła go pani ze schroniska właśnie dzisiaj. Dobry pies. Dał oprychowi nauczkę. Basko słuchał i zastanawiał się, o co tyle hałasu. Przecież nic wielkiego nie zrobiłem, ja tylko broniłem swojej pani. Każdy pies by tak zrobił. W końcu policja odjechała, sąsiedzi rozeszli się do swoich spraw i w mieszkaniu zapanował spokój. Zmęczona staruszka opadła na krzesło, Basko usiadł tuż obok, polizał ją po ręce i patrzył na nią tymi swoimi miodowymi ślepiami. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Chcę Wam powiedzieć, że wszystkie te książki napisałam po to, żebyście oczywiście je czytali i żebyście zapamiętali jakąś choć jedną ulubioną historię z tego zbioru. I potem, jak spotkacie jakiegoś bezdomnego psa albo bezpańskiego kota, to żebyście go chociaż w myślach pogłaskali, ale żebyście nigdy nie rzucili w niego kamieniem, nie kopnęli. Żeby jakieś ciepełko się rozlewało wokół waszego serca na widok zwierzaka w potrzebie.
Pani Renato, bardzo dziękuję za tą piękną puentę. Bardzo dziękuję za spotkanie. Bardzo dziękujemy za uwagę czytelnikom Biblioteki w Jaworznie. Serdecznie zapraszamy do odwiedzania Biblioteki w Jaworznie, wypożyczania książek, ale przede wszystkim do ich czytania. Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.